Siemanderko z rana. Witamy Was w ten niedzielny poranek. Jakże ciepły poranek.
Tak, ale rześki.
Cześć.
Witamy Was. Jedziemy na pchli targ. To kolejna edycja. Dla nas już, wiesz jaka?
Szósta?
Ósma.
O!
Leci ten czas.
Leci.
Jest godzina piąta.
Dwadzieścia.
No. <laughs> O szóstej otwierają bramy. Tym razem wyjecha- wyjechaliśmy trochę później, żeby nie stać tam w kolejce. Widzimy się na miejscu, po rozłożeniu. Chyba że nas coś ciekawego spotka po drodze.
Tak jest. No, zawsze nas coś spotyka.
No właśnie. <laughs> Wóz załadowany po brzegi.
No, mamy dużo nowego towaru.
<laughs>
Bardzo dużo mamy oświetlenia.
Tak, tak, to dokładnie.
No i troszkę gospodarstwa domowego.
Dokładnie.
Rowerku nie mamy.
Nie braliśmy. Był tyle razy z nami. Nikt się nie zainteresował.
Kultowy rower. Oj, może, może sprzedamy go na giełdzie w Sandomierzu.
Może pojedziemy kiedyś na giełdę z, z innym towarem właśnie do, do Sandomierza. Dobra, hejka.
Na razie.
O, proszę Państwa, stoimy. Jeszcze, jeszcze z piętnaście minut będziemy stać tutaj, zanim otworzą furtki, bramki.
No jak te zwierzaczki się tu czują?
Ja myślę, że mają.
Może przypomnimy, jak się nazywają.
Proszę bardzo.
Słoneczny legwan, mrówka Z, słoń trąbalski
Tak jest. <laughs> Jaszczur?
i jaszczur.
No i Azor.
No, Azor oczywiście jest, tu pilnuje dobytku.
Dobytku. <laughs>
O, i mosiądz.
Mosiądz ma?
No, i tu też mosiądz.
No to jest kapelusz jego, o.
Cylinder.
O.
Nie, bo mu główka będzie
<laughs> Główka mu odpadnie.
szwankować.
<laughs>
No a tutaj w tej
Ekipa tego, Froga.
ekipa Froga. No i została ostatnia ekipa.
Ekipa Sylwana. <laughs> Co? <laughs>
Wszystkie ekipy się porozwalały.
No tak, ekipa Freeza rozpadła się, a ekipa Sylwana
No jest, niestety jest.
jest...
Wujek z Morzasichle tylko zaginął w akcji.
On jest, walczy teraz.
Walczy, jeszcze się nie odnalazł, ale może w poniedziałek się odnajdzie.
Powołali go.
Widzowie tu się pytają o wujka z Murzasichle.
<laughs> A wujek zaginął.
Gdzie jest, gdzie jest wujek? Chyba że do Martina Schmidta pojechał.
Może pojechał potrenować już przed sezonem.
No.
<laughs> Jest, wyskoczyłem, żeby zająć nasze ulubione miejsce. Tradycyjne miejsce. A Sylwan stoi w kolejce. I śpiewamy wszyscy razem. Sylwan, Sylwan, dzielny zuch. Sylwan, Sylwan, bije się za dwóch. Dawaj do tyłu. Sylwan nie potrafi cofać do tyłu.
Jak nie potrafię? Ja potrafię cofać do tyłu.
<laughs>
Zbir potrafi cofać do tyłu i ja potrafię.
Jest tylko dwie osoby w Polsce potrafią.
Ale dobrze tak zaparkowałem.
Tak? No myślałem, że bliżej tutaj do, do, do klienta. O, i teraz najgorsze, trzeba to wszystko wypakować. Proszę Państwa, na szybko, na prędce nagram tutaj nasze rzeczy. Oczywiście pluszaki, książki, butelki, filmy V H S, trochę walizek, torebek i takich różnych dziwnych rzeczy. Patrzcie, butelka P E B oryginalna, kubeczek blaszany z grzybkami, czajniczek, jakieś biżuterie. Wystawiam te butelki po Pepsi. Wujek znów zacichle jest. Tutaj dalej. Fajans, dużo lamp, dużo lamp, proszę Państwa. Dużo lamp. Już poszło parę rzeczy. Żyrandol poszedł jeden, jedno takie wiaderko, dwa blaszane kubeczki zielone. Już kilka rzeczy sprzedałem.
Wondero, jak się ma, co tam macie na targu?
O! Siemandero! Witajcie! <laughs> Cześć.
Gadżety domowe?
Gadżety. Tutaj sylwanowe gadżety, ale to jeszcze wrócimy później do tego. Spójrzcie, co Karol ma tutaj w worze.
Ale gadżety, je.
To za to można mały domek kupić.
Wow.
<laughs>
To, to, a można wysypać to?
Niesamowite. Nie no gdzie? No po co? Tak?
Wysypiemy.
Wtedy lu- ludzie się zejdą. <laughs> Siemanko!
Siemano!
Oto słynny Dario piękne komentarze pisze. Co tu masz dzisiaj?
Pozdrawiam wszystkich.
<laughs> E, no masz trochę tego. Ładne, ładne, ładne gadżety. <laughs> Tu też dalej twoje też.
Wszystko i nic.
Wszystko i nic. O, kapsle masz, może jakiegoś nie mam.
Są i częściowo z myślą o tobie też tutaj później ci pokażę.
<laughs> Dobra. <laughs> O, i aparaty fajne. I piersióweczka, no luks. Kasety, Metallica, klasyka. To jest, ja bardzo lubię. Tu, Unlimited. Ciekawe, czy są te moje piosenki. No pewnie, że tak. No Limit. Mam taką kasetę oryginalną. Kupili mi rodzice jeszcze dwadzieścia pięć lat temu. <laughs> O, cztery siedemnastki.
Zobacz, teraz znajdę.
cztery siedemnaście.
W moim samochodzie.
<laughs> O, przyprawniki nie poszły ostatnio.
Nie.
Pamiętam je, bardzo fajne. O, król miedziuchy!
Ja to skarby, król miedziuchy.
Król miedziuchy. <laughs> Luks.
Jakie chcecie te
<laughs> Przejdźmy jeszcze tutaj dalej, zobaczyć gadżety Sylwana. Jak ktoś kółeczka do roweru potrzebuje, proszę bardzo.
Ja wiem.
Kuchenka. Taki szyld z wystawki. Można sobie przywieźć jakiś swój tutaj numer domu na przykład. Oczywiście gadżetów dużo elektronicznych. Nadal tutaj te gadżety, piekarniczek, parowniczek, na upały, wiatraczek.
Ale na więcej więcej ci wyjdzie.
O, ekspres do kawy. Baniak, baniak tak, ogóry zakiszone były. Bardzo dobrze wszystko poszło, ale baniak po robocie idzie na handel.
Ty mało.
Wiadereczko. Takie rzeczy.
To połowy ten.
Właśnie poszedł dzbanuszek taki fajny tu na, do naszych przyjaciół. <laughs> Ze, ze stoiska obok. To może od razu nagram wasze, wasze eksponaty. Może jakiś widz się zainteresuje też. Patrzcie, jaka fajna kokoszka. Piękne rzeczy. Piękne rzeczy. No, mosiężnych tu dużo też rzeczy jest. Ła, jakie fajne żelazko. Nie widziałem go wcześniej.
Nowość.
Nowość. O, myszka Miki. Zarąbista. O, po, zawsze, zawsze mam problemy z zakładaniem butów. <laughs> Z, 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 z jelenią stopą. <laughs> Moździerze piękne.
Czarne stopa, no.
Piękne. O, to to jest stare. To to jest stare. Fajne rzeczy. O, jaki fajny komplet noży. I sztućców w ogóle. Piękny. O, i waga stara. Nie jedna. Ale kanapa fajna. Miniaturowa. Dla kota.
Dla lalek.
<laughs> A może być dla lalek. No i oczywiście mieliśmy już kiedyś i teraz znowu mamy okulary spawalnicze, ale można na plażę też w nich wyjść.
I mamy. I pewnie, o!
<laughs> I to jak?
Nie oślepia mnie.
Nie oślepia cię słońce?
Nie, nie.
Zarąbiste. Wiesz, jakąś furorę zrobił?
Ale tu mam jeszcze ochronę.
Z boku też ci nie przyświeci, no.
Tak.
<laughs> U V.
Promienie, promienie te szkodliwe U V.
<laughs> No.
Nie przedostanę się.
O, o, telefony jeszcze, telefony jeszcze taki jeden mam, no, do wzięcia. Tutaj, o, wyciskarka do czosnku. Praska.
To nie jest tylko wyciskarka, to nie jest zwykła wyciskarka, jak to by się tak wydaje.
A co jest tu, panie Januszu, jeszcze?
Proszę.
Drylownica do wiśni.
A jest.
Wkładasz wisienkę, cyk i, i dziadek do orzechów, czyli trzy w jednym.
Pyk. Jadek do orzechów jeszcze jest. Trzy w jednym. O, to drogie rzeczy.
No.
Dyszaka trzeba dać chyba. I do otwierania słoików tutaj ktoś był zainteresowany. Też dyszaka.
Też dysz.
Sprawny? No pewnie, że sprawny.
Prawda.
No proszę pisać, jak, to, jak nie sprzedamy, to...
Tu jest na, na zakrętki duże, a to na małe.
O, fajnie. Sprób... Jak to nie pójdzie, to spróbujemy kab- kable na tym obrać.
A, to, to będzie do miedziuchy.
No. A, tu jeszcze już nie zdążyłem nagrać, bo wszystko szybko poszło. Ale kilka rzeczy sprzedaliśmy też. Jeden zegar taki ścienny, wiaderko. Kuchenka, ale która? Gazowa czy elektryczna?
Elektryczny.
Kubeczki dwa blaszane, młynek
Kuchenka
elektryczna.
elektryczna. Kubki, młynek i
I młynek. I co tu masz jeszcze?
klamka.
Klamka. Zapadła.
No.
<laughs> Dobrze. Tam Sylwanie uhandlowałeś.
A już poszło troszkę te kopułki zabytkowe do Polonez Fiat i do malucha.
Co to za... Aha. Aha, czyli tutaj z tego.
Z działu mechanicznego.
Z tego działu. Mm.
Dział mechaniczny.
O, ale te szczotki fajne.
No, szczotki fajne.
Dostaliśmy od widzów takie pyszne soki. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy chłopaków.
Super soczki.
Super soczki. No i jeszcze przybyło mi butelki takie na Coca-Colę. I, proszę Państwa, do kolekcji mojej, osobistej, zielona butelka na śmietanę. Jeszcze są brązowe z tego co wiem. Piękna.
Piękne.
I dwikowskie jabłuszko. <laughs>
To ty sobie chowasz. A, a to wystawiasz?
To wystawiam, tak. Panie kolego, po ile ta lampa? <laughs>
Tak, dla mnie dwadzieścia złotych.
Bierę za trzydzieści. <laughs>
<laughs> Dobry klient, daje więcej niż, niż sprzedane było.
Proszę Państwa, słój. Słój znalazł swojego właściciela w końcu.
Ale jaki słój? Tam były ogóry.
Ogór, oryginalne kiszone ogóry.
Dwa złote duże, złotówkę małe.
Sandomierskie.
A do ogórów coś było, panie Sylwestrze?
Tak jest.
No ja nie trunkowy jestem, ale Kuba tam od czasu do czasu coś trunkuje.
<laughs> Ogór, pasztecik i nic nie trzeba więcej.
Ja tak, ja smalczyk swojski też do ogóra było.
<laughs> Tak.
A ktoś nic nie
<laughs> I prezent od kolejnego widza, na szczęście.
No, fajnie dostaliśmy.
Fajna, nie?
Ale fajnie.
Ale jaka wy, wy z tego wyczyszczona.
A bo ona jest chyba chromowana.
A może.
Tak, chromowana jest.
Wyczyszczona porządnie. Patrz, tutaj jeszcze... Nie, tutaj jest rdza oryginalna.
Tu jest rdza taka, no a tu była chromowana.
Fajna, na szczęście.
Fajna, luks.
Mm.
Do kolekcji.
Do kolekcji. Wszystkie wiszą u nas na, na wiacie. Odwiedził mnie Ian i kupił maselniczkę.
No i fajnie.
A ty sprzedałeś też coś z mechaniki.
Wentylatorek i kondensatorek.
No i super, piętnaście złotych wpadło. Maselniczka poszła za trzy dyszki, także bardzo dobry wynik. I prezenty od widzów kolejne, dwa browary.
Kucheneczkę masz trzy dychy.
I co, Sylwan?
No, kucheneczkę gazową sprzedaliśmy za trzy dyszki.
Sprzedałeś? No to super.
No fajnie.
Fajnie, to już obie kuchenki poszły.
Tak. Kuchenki poszły, bo to jest takie przydatne.
Przydatna rzecz, no. I gazowa jedna, druga elektryczna.
To czy nie. I dwadzieścia złotych.
Garażowe.
Jakbym miał go teraz, to już by. No. No trzeba, na pewno go trzeba, bo chyba by tak nie działało, bo to trzeba chyba coś tam prze... I jeszcze jest podkładka tu na baterię. Na baterię jeszcze ta.
Dwie dychy.
Tak.
No, widzi pan, taki jest. Nie będę go...
Budzik sprzedany?
Tak, budzik sprzedany.
A za dwie dyszki aż.
No, za dwie dyszki.
Bardzo dobra cena, jak na budzik. <laughs>
Tyle, tyle pan zaoferował.
Ale pan zaoferował, tak. Sam, sam zaoferował tyle. No to dobra cena.
To jest do otwierania słoików.
Słoików.
Duże, małe. To powinno być napisane.
Ja sobie zerknę o dwa tysiące watów będzie mi zaraz, ja muszę okulary wziąć, bo nie wiem, jakie tam, wie pan tego.
Nie.
Jakie ona ma moc, ta grzałka tutaj. Galopowali obydwaj.
Ile takie opakowanie?
dziesięć złotych.
Daj pan za piąt.
Właśnie jestem ciekaw, czy to będzie mi
Nie.
Nie?
służyło, czy nie.
Będzie służyć, czemu nie?
Mam dyszki.
Dobra, sześćdziesiąt chyba, tak.
Pięć.
No właśnie udało mi się sprzedać puszkę na kakao za dziesięć złotych.
Piekarnik tata sprzedał za trzydzieści pięć.
Za trzydzieści pięć.
Ten elektryczny piekarnik, taki duży tu był. Trochę tanio, no ale niech będzie. No i kufel taki, co znalazłem kiedyś w krzakach, za piątaka sprzedałem.
Ten super i
Taki mały kufel taki na piwko, zero trzydzieści. I sprzedałem butelkę dwikowskie wino za, za pięć złotych i zwykłą butelkę na korek.
dla
Yy, też za piątaka. Lokówkę pani kupiła za dyszaka i figurki z Minecrafta. Te, co w piaskownicy znalazłem. Też znalazł się znawca.
znawca.
Po, po piątaku te, te figurki. I przyszedł czas, też sprzedałem jedną kasetę V H S za piątaka. Ciupaga poszła tam od wujka z Murzasichle za dyszkę. Yy, spinka do włosów za piątaka. I kieliszek. Panowie mieli wódkę, nie mieli kieliszka. I kupili kieliszek za piątaka. Przypiliło ich. Jeszcze chcemy się pochwalić. Bardzo dużo dzisiaj dostaliśmy prezentów. Duszę od Żelazka i babkę do klepania kosy, taką starą. Od Daria, Dariusza. Dzięki wielkie, stary. No. Właśnie minął ten największy pik. Było bardzo dużo ludzi. Tak około godziny jedenastej trzydzieści. Bardzo dużo było ludzi. Solniczkę sprzedałem za dwa złote, taką małą.
Cenowo, no to nie
Dwie doniczki po cztery złote.
na plus. No i, i wykonanie ładne.
Szpulę jedną, nici, takie maleństwa na razie poszły. Tata sprzedał tam dwa wentylatory do chłodzenia. Strzykawkę jedną, takie śmieszne rzeczy. Spina, spinkę do włosów tutaj z tej biżuterii. Także ponad pięćset złotych u targu już jest, a później powiem wam ile dokładnie. Tata tutaj handluje z panem szyldem takim.
Ja to też
Taki szyld znaleźliśmy. I
zrobię to ściana.
zaraz pokażę wam.
Kurczę, tak pospawał, że takie, takie są żery. Jak, to, jak pomalowaliśmy, to wyszło wszystko.
Taki fajny szyld. Ten odkurzacz też fajny jest. Działający.
A tu jest tak ładnie zgrzane to. I tak, tak by było szpachlowane, ale to
A, dostaliśmy jeszcze te słoniki. Jednego słonika sprzedałem już. I Janowi poza tym.
to jest tak stopione ładnie, że nie, nie zniszczone to.
Czyli jeden widz tak jakby przyniósł mi, a drugi widz kupił. Pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj byli. Dzięki wielkie.
Yy, to raczej, raczej nie będzie, bo to ciężkie. Musiałem być dziura.
Piękne oto moja. Super jesteś. Odpocznij sobie trochę. Gorąc straszny. Dobrze, że jesteś biały, a nie czarny.
Szkoda, no bo to jest cenowo.
<laughs>
Wie pan, że
czterdzieści pięć złotych.
za szyld.
Bardzo dobry wynik.
No ale szyld był fajny.
Bardzo dobry. To i tak tanio.
Wykonanie fajne. Tanio, tanio, bardzo tanio.
Ale nie znaleźlibyśmy dzisiaj już kupca na niego innego.
No dzisiaj nie.
Na złomie byśmy znaleźli kupca.
Nie, no złom taki szyld to ja bym nie oddał.
<laughs> Także czterdzieści pięć za szyld i jeszcze jedna komura poszła za trzy zeta.
No, to już takie ostatnie chyba podrygi. Zdechłej ostrygi.
Jeszcze nie, my nie pakujemy.
Jeszcze nie. Wszyscy się pakują, a my jeszcze zostajemy.
My nie pakujemy, my jeszcze jesteśmy, żeby klienci sobie zobaczyli.
Pewnie, na spokojnie niech przy...
Na spokojnie.
To proszę jeszcze pomachać do kamery na napisach końcowych, jak w familiadzie. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Zbieramy się. Proszę Państwa, podsumowanie. Tutaj w papierku, tutaj w drobnicy pięćset osiemdziesiąt złotych dzisiaj zarobiliśmy.
No i bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Bardzo dużo było ludzi dzisiaj, dużo sprzedawców, ale ilu myśmy dzisiaj spotkali widzów?
Oho, ho, bardzo dużo.
Ho, ho, ho.
Dziękujemy za przybycie, za promowanie nas.
<laughs> Tak jest. Za dobre słowo.
Dziękujemy widzom. Także fajnie.
Pozdrawiamy. Trzymajcie się chłodno, bo dzisiaj jest bardzo gorąco.
Tak, dzisiaj jest bardzo gorąco. I do przodu.
I do przodu. Cześć.
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad. Rycerz ten nie zna strachu, dzisiaj spotkacie się z nim. To właśnie o nim będzie ten film, biada czynom złym. Wojuje słowem i mieczem, magiczną posiada moc. Ze wszystkich sił będzie się bił, o nim jest ten film.